The company cleared their camp and continued on their journey, stories from the night before lingering in Bilbo's mind. They embarked for the last bridge towards the valley of the Troll Shores.
Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcineczku serii LEGO Hobbit. To jest już czwarty odcineczek. Już jesteśmy Thorinem dębową tarczą. Ostatnim, poprzednim odcineczku walczyliśmy z plugawym orkiem. Teraz idziemy w dalszy ciąg fabularny. Zobaczymy, co się będzie działo. Za fajne opowieści, co tutaj będzie. Okej. Informacje, że możemy się zmieniać. Mamy naszą dębową tarczę. Tak jest. Tylko nie wiem, po co są te takie metalowe rzeczy, a Thorin nie miał dwóch. Tu mamy tutaj trzy takie metalowe, łosa, takie, nie wiem, jak to nazwać.
There's supposed to be a good mining spot around here somewhere.
Okej, dobra. Bo w sumie... A, jeszcze ojciec Thorina nie żyje. To było w poprzednim odcineczku. Jeśli nie oglądaliście, to serdecznie zapraszam, żebyście obejrzeli. Także lecimy w takim razie. Lecimy, zobaczymy, co się tutaj będzie działo. I o co tutaj chodzi. Rozpoczynamy kolejny fabularny wątek.
Say, could you... If you were planning on crossing into Troll Shores, I'm afraid I have to disappoint you.
Znowu co tutaj budujemy?
I came out to fix the bridge, but I threw my back out as soon as I lifted the first piece. It's rather embarrassing, to be honest. If you're in a desperate hurry, you could always attempt to build it yourself.
Dobra, czyli w takim razie musimy zbudować. Się mamy. Mamy, no i mamy tego dosyć sporo. Dobra, trzeba się przygotować, dobrze spojrzeć, jakie to są klocuchy. Żeby się nie pomylić. Zobaczyć, o co chodzi. Dobra, jeszcze mamy dwadzieścia tysięcy. Zobaczymy, ile zostanie pod koniec. Jest dość ciekawe.
Dobra. Mamy jeszcze dwadzieścia tysięcy. Zaraz się dowiemy, czy to koniec. Czy że to nie koniec. Bo jak to by mógł być koniec. No co? Jak tak szybko? Ole... Ole chamstwo. Czuję się oszukany. Czuję się lekko oszukany, chciałbym powiedzieć. Co tak szybko z dwudziestu tysięcy nagle poszło? Czuję, czuję się ludzie oszukany przez tę grę troszkę, ale to już mniejsza.
<sighs> You made that look like child's play. Now I feel even more embarrassed. But that's not important. What matters is you've restored the path into Trollshaws. Here, I was paid in advance.
Może kiedyś raz się uda z dwudziestu tysięcy dostać normalnie.
Since you did all the work, I think it's only fair you take this.
Lekko grę ściszyłem, nie wiem, czy przypadkiem nie za bardzo. Napiszcie mi w komentarzach. A my kontynuujemy wątek fabularny.
The company took shelter for the night in the deserted ruins of a farm. Why this farm was deserted, seemingly in great haste, proved a mystery. However, it was certainly no small thing that destroyed the farmhouse.
We'll camp here for the night.
I think it would be wiser to move on. We could make for the Hidden Valley.
I will not go near that place.
We have a map that we cannot read. Lord Elrond could help us.
I do not need their advice.
Everything all right? Gandalf, where are you going?
I've had enough of dwarves for one day.
Is he coming back? What's the matter?
Trolls.
He's got Myrtle and Minty. I think they're going to eat them. We have to do something.
As our official burglar, we thought you might like to look into it.
I'm not afraid. I'm up for it. Are you sure this is a good idea?
It's perfectly safe. We'll be right behind you.
Dobra, to idziemy w takim razie uratować ich.
And blimey, if it don't look like mutton again tomorrow.
Zobaczymy, co się dziać będzie.
These ain't
Ale przedtem standardowo ludzie będę zbierał sobie itemy, które nam się przydadzą.
Oj, sorry, dobra, nie wiem w sumie jak to mam zdobyć. Także no. Mamy jedno z pięciu. Okej. Jestem ciekaw, gdzie będzie cała reszta. Pewnie jakoś niedaleko, jak zawsze. Dobrze. Idziemy do przodu. Idziemy, sprawdzamy, co się będzie działo dalej. Będziemy zwrac- odwracać im ich uwagę, czy co? Chyba tak, na to coś ludzie wygląda. Zwracamy ich uwagę. Hmm. Dosyć ciekawe. Dobra, wracamy do naszego Bilbo Bagginsa.
Just need to sprinkle of squirrel dung.
Niszczymy, oni oczywiście tego nie słyszą, standardowa procedura. Jest jakaś czarna skrzynka, jakaś złowroga. Złowroga skrzyniunia. Ciekawe, kto może w ogóle otworzyć, to jest moje pytanie. O, ile itemów, o panie. A co to, dostałem za to, że w to uderzyłem, czy co? Właśnie jestem ciekaw. O, mamy kolejną rzecz.
I hope you're gonna gut these nags. I don't like the stinky parts.
<clears throat> Czy on tego nie słyszy, że jak tutaj sobie uderzam w różne przedmioty? To jest śmieszne. To mnie zawsze bawiło w takich grach. A wędką to się nie da tego bić, no dobra. No to łowimy. Pewnie standardowe ryby będziemy łowić. To jest standard. I giera. Tak jak to było w LEGO Władca Pierścieni. Oj, a ryby jeszcze dostaliśmy za to. Proszę bardzo, jak miło. To żem rzucił tego karpia, nie? Znaczy... Nie był karp. Rzucę tam w ogóle. Rzuciłem. Kraba żem tam ładnie dorzucił.
Well, that's lovely, that is. A floater.
No najlepsze.
I can prove flavour.
No masz, Bilbo, wędkę. Zmień to na swój kijek. Kijek do ciebie lepiej pasuje.
Okej. Aha, tutaj ten kolega, tak? Okej. To strzelamy po prostu. Dobra, uwolniony jeden konik. To jest Pikty, Marty, Dinty, jak oni tam mieli? Martin i Morgan? Nie wiem, nie wiem jak te konie miały.
Are we having horse tonight or what?
Hmm.
Oh, me guts are grumbling.
Dobra, tutaj mamy kolejnego.
Something.
Dobra, to mamy trzy z pięciu.
You'll eat what I give you.
Dobra, to gdzieś pozostała dwójka? To mnie bardzo ciekawi.
Everything tastes the same. Everything tastes like
Robimy przewroty w przód.
Except the chicken.
A ciekawe, co w tył też robi. Nie. Nie robię w tył, szkoda. Z tego co wiem, to nikt tutaj z nich nie ma właśnie haczka, znaczy liny. Także nikt się z nich nie przyda. Dobra, moje pytanie brzmi: gdzie jest ostatni ten kolega? To jest bardzo przydatne. Przyda mi się kolega. Ja myślę, że jak tam pójdę, to mnie złapią. I cały plan pójdzie na marne. Tego bym nie chciał. Dobra, co my tutaj znajdziemy? O, kamyki im nawet do zupy dorzucimy, tak? Okej. Chyba udało mi się zmienić. Nie, nie udało mi się. Dobra, to teraz mam zmienione.
Is beautifully balanced, that is.
No jo, bo z kamieniem zawsze lepsze, nie? Wiadomo. Daj kamienia zawsze, zawsze jest dobre rozwiązanie. O, postrzelałem w nich, oni gdzieś się nie skapnęli. Jeszcze raz. Jest super. W sumie już nic tutaj nie ma do niszczenia. Co? Mmm, standardowy. To musiało być.
Blimey! It's got arms and legs and everything!
What is it?
I'm a burglar. Uh, hobbit.
A burglar, hobbit?
Can we cook him?
We can try.
Mhm.
Drop him! You what?
Okej.
I said, drop him.
No i idzie cała armia krasnoludów. No chciałby z Thorinem, mogę? Proszę Thorina. O, super. Thorin to jest to. Ła, to było oczywiście, że dostanę. No dostanę. A, nie tym razem. Tym razem unik uniknąłem tego. Dobra, tutaj poniszczę sobie chętnie te itemy. Ła, dzięki. Bolało. Dobra, nie trafił. Wybitnie. Dobra, to budujemy szybciutko. Dobra, budu, budu. Budowanko. My tutaj ma mamy do, mamy do zniszczenia. Czy to nie jest dwie osoby przypadkiem? A, tutaj mogę zbudować. Nie, dobra, bo to jest na łańcuch jednak, okej. To jednak na łańcuch. Dobra, ja tutaj zbytnio nie widzę, co ja mam zrobić. Prawdopodobnie zaraz się tutaj... O! Mam coś tam. Dobra, zebrałem. Dobra, pozbieram w sumie itemy. Może się bardziej przydać. Dobra, yy, nie na tego. Na tego, o. I strzelamy z łuku. I odpalamy kurę. Chodź tej Thorin, załatwiamy kolegę. Okej.
Okej. Wow, fajne. Wow. Nie, no naprawdę, to fajnie wyszło. Im akurat. Podoba mi się bardzo. O, otwieramy kolejnego kolegę. No, są nam ostatni. O, ten gdzie wszedł tam. Na kurnik. Nie ten. Ten miał być. O. Ten kolega właśnie. Nie spadnie to? Serio. Teraz powinno spaść. Perfekt. Idealnie. Bierzemy go. Tak jest. I do widzenia.
Lay down your arms, or we'll whip his off.
Aha. No i co teraz? A, to jednak wszystkich nie złapali koledzy.
Don't bother cooking. Let's just sit on 'em and squash 'em into jelly.
Okej.
They should be sautéed and grilled with a sprinkle of sage.
That does sound quite nice.
Dawn ain't far away.
No dobra.
Let's get a move on. I don't fancy being turned to stone.
Okej.
You are making a terrible mistake.
Dobra, zniszczymy to. Może dostaniemy coś fajnego.
What do you know about cooking dwarf?
A dobra. Jednak tam nie wejdziemy.
Let the uh, Flurgaburber Hobbit talk.
Uh, the, the secret to cooking dwarf is, um...
Okej. Teraz dostaniemy pewnie każdego itema po kolei.
Come on, tell us the secret.
Tak o, pewnie.
Yeah, yes. Yes.
Dla fanu.
The secret is to skin them first.
Mnie zastanawia, gdzie może być. Gdzie może być właśnie ten ostatni gościu taki.
Tom, get me Phyllis knife.
No tamto ostatnie, żeby to załatwić, wiecie, ale...
What a load of rubbish! I've eaten plenty with their skins on.
Tego nigdzie tutaj nie widzę, to jest przykre.
Scoffer might say boots and all.
Dobra, Thorin uwolniony. Thorinek został uwolniony, no to teraz czas na... Nie wiem, na kto, który to jest z nich.
Right.
Wiem, że mamy łuk.
Nothing wrong with a bit of raw dwarf. Nice
Not that one, he, he's infected.
Okej.
Yeah, he's got worms in his tubes. In, in fact, they all have. They're infested with parasites.
O, skrzynka. Tam pewnie było, okej.
Parasites as big as my arm.
Mine are the biggest parasites I got.
No to załatwiliśmy to.
Yes, I'm riddled.
What would you have us do then? Let them all go?
Okej. Chciałbym to zniszczyć.
You're up to this little ferret taking us for fools.
Tutaj budujemy. Okej, coś musimy tutaj zbudować, widzę. To zbudujmy w to w takim razie. Bo najpierw mogę, mogę tą strzelać. A, nie mogę tam strzelić. Okej. Drewienko, lina. I tutaj kamień. Okej. Co my budujemy tutaj? Zjeżdżalnię? Rampę? Nie wiem. A, bardzo wiem, że jestem i nie pykło, bo za bardzo nie widziałem, co to był za klocek, nie wiedziałem. Troszkę co to mógł być za klocuszek. Akurat mój błąd. Pewnie powinno też szybciej budować, ale buduję to sobie powoli. Ale troszeczkę czas mi goni. Także ryby. Dobra, co tutaj potrzeba? Dobra. No i trzynaście tysięcy może. O nie. A, trzynaście tysięcy będę miał. No dobra, trzynaście tysięcy to jest zadowolony. Ja bym wolał... Bardziej to ja bym wolał, wiecie ludzie.
The dawn will take you all!
dwadzieścia tysięcy równe. A dobra, chyba tego zarobić nie mogę.
No idea.
Wszystko jasne. Gandalf. A, ładujemy. Super siła! Kome! Kame, kame, ha. Tyle. O, fa fajny kamień tutaj wygląda. <laughs> Śmieszny kamień, nie? A, że niby Gandalf zasłaniał troszeczkę, tak?
Oh, get your foot out of my back!
No i cóż, w taki sposób skończyliśmy kolejny, ludzie, etap. Jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka, suba na kanale z dzwoneczkiem, żeby was nic nie minęło. I widzimy się w następnym i ciąg dalszy tak samo zobaczcie w następnym odcinku, także trzymajcie się, cześć, na razie.